Dzień dobry Państwu, Anna Lubińska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku Koziorożca w czytaniu na czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Kochani, w tym miesiącu horoskop partnerski. Zobaczymy, co w Waszych serduszkach, co zawita do Państwa serc w związkach małżeńskich, w związkach partnerskich oraz co u singli. Koziorożce kochane, ja mam już karty przetasowane, za chwilę przejdę do czytania, natomiast zanim to uczynię, jak co miesiąc przypominam Państwu uparcie, iż są to czytania ogólne i nie ma absolutnie, kochani, takiej możliwości, aby to czytanie korespondowało z każdym z Państwa. Więc jeśli ktokolwiek z Was ma taką ochotę, ma taką potrzebę spotkać się ze mną na sesji prywatnej, to ja oczywiście bardzo serdecznie zapraszam do siebie. Znajdziecie mnie Państwo na moim prywatnym Facebooku Anna Lubińska i tam poprzez Messenger możecie, kochani, umawiać się ze mną na takie jedno lub też półgodzinne sesje online. Link do mojego Facebooka zostanie umieszczony w opisie pod tym filmikiem. Ale już teraz zobaczmy, co dla Państwa, co z przełożenia kart. Dziewiątka mieczy, trójka buław i ósemka buław. Co w tle? Jakaś relacja z mężczyzną w karcie Króla Buław, która niewątpliwie spędzała Wam sen z powiek. Wy po, myślę, że Wy, bo tu jest karta brama, czyli energiczne działania w Waszym imieniu, ruch, zmiany, ale są to wiadomości, które Wy wysyłacie do kogoś. Czyli ja myślę, że Wy tutaj gdzieś po jakichś przejściach, po jakichś sytuacjach znajdziecie siłę w sobie, aby powiedzieć komuś, tak, bo to Wy nawiązujecie kontakt i Wy powiecie komuś, jak gdyby będziecie tutaj a, kłaść tą a, ostatnią kropkę a, nad i, tak? To Wasze gdzieś tutaj zdanie, Wasz, a, hmm, ta cała sytuacja, cały związek, cały problem ma być rozwiązany według, według Waszej myśli, według Waszego widzimisię, jakie to typowe, jakie to typowe dla koziorożca, kochani. No ale nic, zobaczmy, przyjrzyjmy się tematowi bliżej, być może gdzieś tutaj w rozkładzie, bo to karty tylko z przełożenia, więc być może gdzieś tutaj w rozkładzie pokaże nam się wyjaśnienie um, jakieś bliższe tej, tej właśnie sytuacji, o której tutaj mowa. Mhm.
A więc tak, sytuacje rzeczy niewyjaśnione jak najbardziej, um, które nie wyszło gdzieś tło, prawda i tak dalej na światło dzienne. Mamy kartę Księżyca. E, Ty pokazujesz się, kochany koziorożcu, w dziewiątce pentakli, a więc kobieta niezależna, kobieta radząca sobie, kobieta um, ogarniająca bardzo mocno swoją rzeczywistość e, tutaj takiego dnia codziennego wokół siebie. E, I przy tobie mag, ale mag w takim negatywnym znaczeniu, czyli ktoś, kto bardzo mocno gdzieś tutaj kręcił, czarował i tak dalej, i tak dalej. Nie miał na pewno żadnych szczerych intencji wokół ciebie, jakieś w stosunku do ciebie, kłamstwa, oszustwa, nieuczciwe zagrania, które spowodowały u ciebie niewątpliwie wywołały, tak, trójkę mieczy i dziewiątkę, i dziewiątkę mieczy, a więc zranione serducho, łzy, nieprzespane noce i tak dalej. Ty będziesz jak gdyby tutaj wysyłać jakieś wiadomości, będziesz odnawiać kontakt z tą osobą, bo w tej chwili jesteś na tyle silna, na tyle wyszłaś już z tych emocji, wyszłaś, poukładałaś, jesteś na tyle silna już tutaj emocjonalnie, aby stanąć twarzą w twarz z tym człowiekiem i definitywnie powiedzieć mu albo co o nim myślisz, zamknąć tą relację, ale też w jakiś sposób tą relację zakończyć. Natomiast proszę uważać, ponieważ ten mężczyzna nadal tutaj z takimi intencjami do Was, że przecież ja niczego nie mówiłem, niczego nie obiecywałem, um, niczego od Ciebie tak naprawdę nie chciałem, Ty wiedziałaś od samego początku i tak dalej, i tak dalej. Czyli z bardzo mocną kontrofensywą um, w Waszym kierunku, bardzo mocne starcie. Należałoby się zastanowić, kochane koziorożce, czy tak naprawdę jest Wam, jest Wam to potrzebne, bo może Was to ponownie po tej stabilizacji, którą odzyskałyście, szczególnie tutaj mówię do kobiet, a drogie panie, czy utarczki, wejście gdzieś tutaj w relacje ponowne um, z tym panem, aby dać, dać sobie gdzieś tutaj jakieś zadośćuczynienie, czy to jest Wam na pewno potrzebne, bo z tego co widzę, to zapłacicie za to, za to no niestety ponownym gdzieś tutaj bardzo silnym rozbiciem emocjonalnym, a nie jest Wam to przecież do niczego potrzebne. Należy odwrócić się, dziewczyny, napięcie i iść w kierunku tego, co dobre, tego, co daje Wam radość, a w kierunku tego, co czyni Wam, Was silniejszymi. Co tutaj dalej u koziorożcy? Koziorożce bardzo podobnie, koziorożce bardzo podobnie jak strzelce, um, szczególnie koziorożce gdzieś tutaj single, w królowej, w karcie królowej buław, a więc Wy będziecie błyszczeć, a więc energia taka przyciągająca ludzi i zwracająca bardzo mocno uwagę na Was, tak?
Będziecie po prostu emanować radością, szczęściem, urodą. Powiedziałabym, że wręcz będzie bił od Was taki wewnętrzny blask, który będzie widoczny dla wszystkich ludzi wokół. To jest Wasz czas, to jest bardzo dobry czas i należy go bardzo mądrze wykorzystać. Pokazuje się tutaj, że jeśli macie rodziny, <clears throat> jeśli macie domy, jeśli macie dzieci, wykorzystajcie ten czas, tą energię dla swoich najbliższych, dla ludzi, którzy um, są wokół Was, po to, aby robić przyjemności sobie, partnerowi, aby robić przyjemności dzieciom, aby spotykać się ze znajomymi, aby spotykać się z przyjaciółmi. Pokazuje się tutaj, abyście jak najbardziej trzymały się i kierowały się, <clears throat> przepraszam Was bardzo, rozsądkiem w tym wszystkim, ponieważ pokazuje się tutaj ktoś, kto bardzo mocno będzie chciał wejść do Waszego życia. Ktoś, kto może spowodować takie zawahanie, um, gdzie Wy wchodząc w jakąś relację, będąc pod wpływem jakiegoś człowieka, możecie tutaj po prostu wejść w jakąś sytuację romansową, która bardzo mocno może zawrócić Wam w głowie. To jest mężczyzna, to jest sytuacja, która bardzo mocno może odebrać, wyssać tą piękną energię, którą będziecie nosić w sobie w miesiącu czerwcu. Mężczyzna pokazuje się w karcie, w karcie siódemki mieczy, a więc oszust, a więc złodziej, a więc jest to karta daremności. I tak nic z tego związku, i tak nic z tej relacji nie będzie. Także starajcie się przekierować tą energię na dom, na rodzinę. Jeśli jesteś singielką, będziesz miała dużo okazji do tego, aby też tą piękną energię, która będzie Wam tutaj towarzyszyć, wykorzystać dla wielu interesujących osób wokół Ciebie. Pierwszą taką osobą, pierwszą taką osobą <clears throat> jest ktoś, kto z dziecięcą radością i z dziecięcą otwartością, bardzo mocno ukierunkowany na Ciebie, będzie chciał Ciebie poznać. Tutaj są kontakty poprzez internet i będziesz się zastanawiać, czy będziecie się, właściwie Ty będziesz się zastanawiać nad podjęciem decyzji dotyczącym spotkania fizycznego z tą osobą. Myślę, że to może być bardzo ciekawe doświadczenie. Są powody do radości, są powody do świętowania, a więc może być to bardzo fajna relacja, którą Wy, single koziorożce, poprzez takie kontakty właśnie możecie zbudować w rzeczywistym, realnym świecie, nie tylko świecie wirtualnym, świecie online. Pokazuje się również <clears throat> po odnowienie u singli, uwaga, odnowienie starej um, relacji w nowej, innej formie. Um, Natomiast człowiek, który przychodzi, ma w sobie dużo złośliwości, ma w sobie Bardzo dużo takiej negatywnej energii, złości w stosunku do Was. Intrygant, ktoś, kto lubi robić bardzo dobre wrażenie, ktoś, kto będzie chciał odnowienia tej relacji, tak jakbyś Ty na to czekała, tak jakbyś Ty nie miała swojego życia, jakbyś Ty nie miała nic do powiedzenia, no przecież ja jestem, wróciłem, no jak to nie czekałaś na mnie? Dokładnie, dokładnie tak. Natomiast... Mm, Natomiast to oczywiście nie przyniesie tutaj nic dobrego, nie ładujcie się w to, dwa razy do tej samej rzeki się nie wchodzi, nie otrzymacie ze strony tego człowieka a, nic nowego, nic dobrego ponownie do waszego życia tym razem nie przyniesie. Zamknijcie to, odetchnijcie to, kochane, grubą krechą i idźcie w zupełnie innym kierunku w swoim życiu. Miesiąc czerwiec będziecie kończyć, miesiąc czerwiec będziecie kończyć tutaj powodami do radości, do świętowania w związkach i relacjach. Czyli jeśli nawet gdzieś tutaj pomiędzy Tobą, obecnym partnerem, albo będziesz budować zupełnie nowy związek, to końcówka, zupełnie końc, koniec miesiąca czerwca, początek lipca w pełnym słońcu dla Was dużo radości, dużo pojednania, dużo zrozumienia, um, dużo takiej ekscytacji i radości cieszenia się sobą. I tego, kochane koziorożce, życzę Wam z całego serca. Dziękuję pięknie za dzisiejsze spotkanie, dziękuję Państwu, życzę Wam miłości w sercu, dużo uśmiechu, dużo radości i do zobaczenia, kochani, w przyszłym miesiącu. Pozdrawiam Was serdecznie.